Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj na naszym kanale BMW X5 z 2018 roku, 3-litrowa benzyna, auto sprowadzone z Ameryki. Widzieliście już na naszym kanale ten samochód dwukrotnie. Raz jak naprawialiśmy go po przyjeździe z Ameryki, a w ostatnim filmie widzieliście, jak uszczelnialiśmy, bo pokazał się gdzieś tam olej. Gdzie, Sebastian, ten olej ciekł?
Olej zbierał się, ponieważ ten silnik jest przechylony tak tutaj w prawą stronę, więc mieliśmy ten olej widoczny tutaj po uszczelce misy.
Tak, i tutaj, żeby...
I tutaj spływało to wszystko, na początku to zmyliśmy, bo nie byliśmy w 100% pewni. Zmywaliśmy ten olej, ale okazało się, że trzeba po prostu wymienić tą uszczelkę. Zresztą po rozebraniu tego, ściągnięciu miski, tak jak pokazywaliśmy we wcześniejszym filmie, było widać, że ta uszczelka jest już taka twarda, sztywna i przez nią wyciekał olej silnikowy.
Tak, i tutaj została wymieniona uszczelka, jak Sebastian wspomina, i komplet nowych śrub, bo śruby są aluminiowe, więc tutaj pamiętajcie, żeby też zamówić te śruby w zestawie z uszczelką. No i po jakimś czasie klient przyjechał raz na sprawdzenie, było sucho i po około 2-3 tysiącach kilometrów przyjechał klient w teorii na reklamację, bo olej się pojawił, tak?
Tak, klient stwierdził, że jednak coś kapie, bo widzi tam w garażu na płytkach, że ma plamę oleju. Czy moglibyśmy to sprawdzić, bo najprawdopodobniej dalej jest ten problem. Po tym jak klient przyjechał tutaj do nas, ściągnęliśmy osłony, tak jak jest teraz. Zobaczyliśmy, że z tej strony tutaj lewej jest rzeczywiście widać olej.
No, widzicie, tutaj cała ta kołyska jest zalana olejem. I tutaj Sebastian mówi, na nasze szczęście, jak to powiedziałeś klientowi?
Tak, że na nasze szczęście nie leje się z miski, a leje się z poduszki silnika, którą mamy tutaj. Widzimy, że ten olej wypływa tutaj, o,
O, teraz bardzo dobrze to widać.
stąd.
I tutaj klient bardzo kulturalnie przyjechał, tutaj był przy tym, jak demontowaliśmy te osłony, sprawdził sobie i tak jak Sebastian wspomniał, na szczęście ten obszar pracy, gdzie tutaj uszczelnialiśmy, dalej jest czyściutki, nic tutaj nie cieknie. Do wymiany są poduszki. Bardzo często takie elementy jak poduszka wychodzi, jest to jakieś następstwo tego uderzenia, tego jego wypadku, tej kolizji. Nie od razu koniecznie musi to wyjść, natomiast z biegiem czasu bardzo często właśnie takie poduszki
Takie usterki wychodzą po przejechaniu tam jakiegoś ilości kilometrów.
tak, występują.
Tutaj widzimy, że cieknie dość mocno. Od razu wymienimy, ta prawa nie jest uszkodzona, ale wymienimy lewą i prawą. No auto ma też 180 chyba 7 tysięcy przebiegu, więc jakby ma prawo.
Pokażemy może jeszcze, jak wyglądają nowe poduszki. Poduszka wygląda Mniej więcej tak. I tam w środku mamy olej. W jednej, jak i w drugiej. Chyba lewa, prawa jest taka sama.
Jest taka sama, numer poduszki jest ten.
Tak. I tutaj będziemy podwieszać silnik, tak?
Tak.
I musimy opuścić zawieszenie, tak żeby dostać się do tych poduszek, żeby je wymienić. No i później po tej pracy też wjedziemy kontrolnie na stanowisko geometrii, tak żeby być pewnym, że wszystko jest dobrze poukładane, dobrze poskładane. No i samochód oddajemy właścicielowi. Także nie zawsze wyciek oleju jest z silnika. Tutaj macie doskonały tego przykład. Wymienimy to i myślę, że właściciel już zapomni o jakichkolwiek wyciekach oleju z tego auta. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!